Kiedy zakon krzyżacki ostatecznie podbił Prusów, wielu sąsiadów odetchnęło z ulgą. Problem, który nękał cały region przez setki lat, zniknął niemal całkowicie. Ale to właśnie wtedy zaczyna się druga, mroczna część tej historii. Część, w której Krzyżacy przestali być strażnikami Mazowsza, a stali się największym zagrożeniem dla całej Polski. Bo kiedy nie było już barbarzyńców do nawracania, zakon zaczął szukać nowych wrogów i znalazł ich blisko, zbyt blisko. Krzyżacy nie byli w swojej naturze formacją obronną. Byli państwem wojny. Ich siła, tożsamość i bogactwo zależały od ciągłych kampanii. Bez wojen stawaliby się słabsi, bez ekspansji tracili sens istnienia. Dlatego gdy zabrakło pogańskich sąsiadów, spojrzeli na tych, którzy mieli ziemię, bogactwa i władców podejmujących czasem nieroztropne decyzje. A Polska w XIII i XIV wieku idealnie pasowała do tej kategorii. Rozdrobniona, podzielona na księstwa, rządzona przez władców, którzy walczyli częściej między sobą niż z zewnętrznymi wrogami, Polska była łatwym celem, a zakon nie miał ani skrupułów, ani wątpliwości. W ich oczach każde państwo sąsiadujące z ziemiami zakonu było wrogiem potencjalnym, a każdego wroga trzeba było albo podporządkować, albo zniszczyć. To dlatego budowali warownię za warownią, nie po to, by się bronić, ale by kontrolować. W krótkim czasie stali się jednym z najlepiej zorganizowanych państw średniowiecza, scentralizowanym, bogatym, zdyscyplinowanym. A Polska? Polska dopiero zaczynała próbować wrócić do dawnej świetności. Niebezpieczeństwo rosło z każdym rokiem. Krzyżacy stopniowo przestawali udawać sojuszników, wkraczali na sporne ziemie, rozszerzali granice pod pretekstem obrony wiary, sprowadzali rycerzy, którzy nie mieli żadnego interesu w pokoju. Brutalna maszyna działała dalej, tylko cel się zmienił. Wtedy właśnie zaczyna się okres, który doprowadzi polska historiografia do przekonania, że sprowadzenie Krzyżaków było zdradą. Ale to uproszczenie. Prawdziwa tragedia polegała nie na samym akcie Konrada Mazowieckiego. Polegała na tym, jak błyskawicznie zakon przekształcił się w regionalnego hegemona. Nikt w XIII wieku nie był w stanie przewidzieć, że niewielka grupa wojowników stanie się jednym z najgroźniejszych przeciwników korony. Gdy Polska wreszcie zaczęła się jednoczyć, wzmocniona przez Władysława Łokietka, a potem Kazimierza Wielkiego, Krzyżacy byli już gigantem. Ich państwo było bogatsze, nowocześniejsze i lepiej uzbrojone.
A jednak, mimo tej przewagi, konflikt zaczął się rozstrzygać nie na polach bitwy, lecz w sercach ludzi. Bo krzyżacy, którzy niegdyś byli wybawicielami Mazowsza, stali się agresorami. I agresor ten coraz częściej łamał traktaty, kłamał, manipulował i stosował pogróżki. W końcu to doprowadzi do największego starcia tej epoki. Bitwy pod Grunwaldem. Jednej z największych i najbardziej symbolicznych bitew średniowiecznej Europy. Ale zanim doszło do Grunwaldu, zanim miecze polskich i litewskich wojowników starły się z żelazną maszyną zakonu, minęły całe pokolenia rosnącego napięcia i nieutwarcia. I to jest właśnie największa ironia. Największy wróg Polski przez dwa stulecia był tym samym podmiotem, który miał ją niegdyś ocalić. Historia lubi paradoksy, a ten należy do najdotkliwszych.
Kiedy Krzyżacy umacniali swoje pierwsze twierdze, wielu polskich możnych oddychało z ulgą. Najazdy pruskie zaczęły słabnąć. Szlaki handlowe, wcześniej niebezpieczne, stawały się bezpieczniejsze. Wsie odradzały się powoli, a ludzie po raz pierwszy od dawna mogli żyć bez strachu przed nocnym najazdem. Polskie kroniki z tego okresu niemal milczą i to również jest znaczące. Milczenie oznaczało spokój. Ale spokój w średniowieczu zawsze miał swoją cenę. Zakon, który w Polsce zbyt często przedstawia się jako narzędzie chaosu, był w rzeczywistości maszyną. Bezwzględną, skuteczną i pozbawioną skrupułów, ale maszyną. Ich sposób działania różnił się od polskiego w każdym aspekcie. Nie działali tylko, by przetrwać, działali po to, by rosnąć. A rośli szybko. Każda nowa warownia była nie tylko punktem wojskowym, ale też symbolem. Każdy zdobyty gród pruski stawał się nową siedzibą zakonu. W krótkim czasie Krzyżacy nie byli już sojusznikami Mazowsza. Stali się grupą, która miała własne cele i własne państwo w trakcie tworzenia. A to państwo powstawało na ziemiach, które mogły być polskie. Tu właśnie pojawia się największy paradoks tej historii. Aby ocalić Mazowsze, Konrad pozwolił Krzyżakom stworzyć na północy podmiot polityczny, który wkrótce stanie się zagrożeniem dla całej Polski. Ale gdy spojrzymy na kontekst, nie miał wyboru.
Zjednoczenie Polski nastąpi dopiero kilka dekad później. W chwili sprowadzenia zakonu nikt nie myślał w kategoriach wielkiego państwa polskiego. Liczyło się tu i teraz. Liczyło się przetrwanie. Państwo zakonne nie było wtedy problemem. Problemem byli Prusowie, Litwini, Jaćwięgowie i potęga niemiecka. Każdy z tych czynników stanowił zagrożenie większe niż zakon w swoich początkach. To dlatego w pierwszych latach współpraca Konrada z Krzyżakami wydawała się racjonalna. Krzyżacy bronili granicy za cenę ziem, które i tak Mazowsze miało niewielką szansę samodzielnie utrzymać. Nikt wtedy nie zakładał, że zakon będzie rosnąć szybciej niż jakiekolwiek państwo regionu. Nikt nie przewidywał budowy potężnych zamków, niekończących się zbrojeń i centralizacji władzy, której Polska wówczas nie miała nawet marzyć. Krzyżacy budowali swoje państwo tak, jak angażowali się w wojnę. Metodycznie i z determinacją. Uczyli się na błędach, modernizowali się, przyciągali rycerzy z całej Europy. Byli jedyną organizacją w regionie, która miała pełną kontrolę nad każdym elementem swojej struktury. Od administracji po strategię. I to właśnie dlatego im bardziej rośli, tym bardziej wyraźnie zmieniała się sytuacja. To, co początkowo było ratunkiem dla Mazowsza, zaczynało przekształcać się w coś, co mogło zagrozić całej Polsce. Bo kiedy zakon podbił już Prusów, kiedy złamał ich siłę, zniszczył ich religię i podporządkował sobie ich tereny, nie miał zamiaru się zatrzymać. Na północy powstawała nowa potęga militarna. Silna, bogata i pewna swego. Potęga, która rosła na ziemiach, które mogły należeć do Piastów. Potęga, która nie zamierzała się podporządkować nikomu.
Kiedy Krzyżacy pojawili się na ziemiach polskich, nikt nie traktował ich jak przyszłych wrogów. Ich reputacja była zupełnie inna niż ta, którą znamy z późniejszych wieków. W XIII wieku uchodzili za najskuteczniejszą siłę uderzeniową chrześcijańskiej Europy. Rycerzy, którzy potrafili walczyć z przeciwnikami, przed którymi inne państwa ustępowały. Polski książę nie sprowadzał do swojego kraju bandy awanturników. Sprowadzał elitarną formację wojskową, która miała jeden cel – pokonać Prusów raz na zawsze. To, co wydarzyło się później, było początkiem procesu, którego nikt wtedy nie przewidywał.
Krzyżacy błyskawicznie zrozumieli, że ich misja nie polega jedynie na pomaganiu Mazowszu. Prusowie byli dla nich idealnym przeciwnikiem, pogańscy, groźni, całkowicie nieugięci. Ich pokonanie dawałoby zakonowi prestiż w całej Europie, a jednocześnie pozwalało myśleć o stworzeniu własnego, silnego państwa. Pomoc Polsce była tylko częścią równania. Drugą częścią były ambicje, które sięgały dużo dalej niż granice Mazowsza. Ale zanim stanie się to tematem konfliktu, Krzyżacy robią coś, czego sami Polacy od lat nie byli w stanie zrobić. Zatrzymują napływ pruskich najazdów. Ich działania są brutalne, konsekwentne, metodyczne. Tam, gdzie Polacy bronili grodów, Krzyżacy zakładali twierdze. Tam, gdzie Mazowszanie czekali na kolejne uderzenia, bracia zakonni rozpoczynali ofensywę. Tam, gdzie polska polityka była reaktywna, zakonna była planowana na dekady do przodu. I co najważniejsze, Prusowie, którzy latami deptali Mazowsze, nagle trafili na przeciwnika, którego nie potrafili pokonać. Krzyżacy nie bali się ich kultu, nie bali się ich okrucieństwa. Odpłacali im tym samym, ale w sposób zdyscyplinowany, zorganizowany i podparty żelazną logiką wojskowego porządku. To właśnie wtedy pojawia się niewygodne pytanie, które do dziś dzieli historyków. Czy bez Krzyżaków Mazowsze przestałoby istnieć? Argumenty zaczynają układać się w całość. Po pierwsze, Mazowsze było wyczerpane. Po drugie, państwo polskie było rozbite. Po trzecie, żadna siła chrześcijańska nie była w stanie na stałe przejąć obowiązek walki z Prusami. Po czwarte, Prusowie w XIII wieku byli w szczycie swojej potęgi. I po piąte, ich ekspansja zmierzała dokładnie w kierunku serca przyszłej Polski. Nagle okazuje się, że decyzja Konrada wcale nie wygląda na głupotę. Wygląda raczej na ostatnią, rozpaczliwą próbę ocalenia własnego księstwa, a przy okazji całego kraju. Bo jeśli Mazowsze upadłoby w XIII wieku, to nikt nie stanął na drodze pogańskim armiom, które mogły pójść dalej, w głąb wielkopolskich ziem, prosto w kierunku Gniezna i Poznania. A tam kończyłaby się historia, którą znamy. I tak zaczyna się paradoks, o którym nie mówi się głośno. Krzyżacy bronili Polski, zanim ją zaatakowali. To właśnie w tych latach ugruntowali swoją pozycję w regionie, budując fundament pod przyszłe państwo zakonne, ale jednocześnie chroniąc Mazowsze przed całkowitą zagładą. Można ich nienawidzić za późniejsze wieki, można ich oskarżać o zdradę i zbrodnie, ale w tym jednym kluczowym momencie dziejów odegrali rolę, której nie da się zignorować. Zatrzymali przeciwnika, którego Polska nie potrafiła zatrzymać sama.
Aby zrozumieć, dlaczego decyzja Konrada Mazowieckiego była tak dramatyczna, trzeba przyjrzeć się bliżej temu, co naprawdę oznaczało słowo najazd pruski.
W szkolnych podręcznikach zwykle opisuje się ich jako plemię bałtyjskie. Neutralnie, niemal sucho. A jednak kronikarze średniowieczni pisali o nich z lękiem, jak o sile natury wymykającej się opisowi. To nie byli przeciwnicy, z którymi można było negocjować. To byli wojownicy, którzy przychodzili po jedną rzecz – po krew. Prusowie nie toczyli wojen w naszym, chrześcijańskim rozumieniu. Ich wyprawy były rytuałem, częścią kultu, w którym odwaga, brutalność i okrucieństwo były cnotami. Pruski wojownik, który nie przynosił łupów ani jeńców, był w swoim plemieniu nikim. Ofiary składane bogom miały zapewniać pomyślność całej wspólnocie. To nie była barbarzyństwo wynikające z okrucieństwa, to była barbarzyństwo wynikające z religii. Właśnie dlatego ich ataki były tak niszczycielskie. Nie dlatego, że posiadali potężne armie, ale dlatego, że walczyli w sposób całkowicie nieprzewidywalny dla rycerstwa chrześcijańskiego. Wpadali błyskawicznie, znikali bez śladu i wracali zawsze, gdy tylko pojawiała się okazja. Mazowsze w XIII wieku było jak ziemia niczyja, wypalane, rabowane, osłabiane z roku na rok. W tych latach zaczęły zanikać całe osady. W tych latach ludzie porzucali ziemię, która nie dawała już bezpieczeństwa. W tym czasie książęta polscy powinni współpracować. Tymczasem każdy myślał wyłącznie o sobie. Kraków rywalizował z Gnieznem, Śląsk z Wielkopolską, Pomorze stało osobno, Małopolska osobno, Mazowsze rozpadało się od środka. Konrad Mazowiecki obserwował to ze świadomością, że nikt mu nie pomoże. Mógł liczyć tylko na siebie i na tych, których był w stanie przyciągnąć. Najpierw spróbował z templariuszami, później z bracią dobrzeńską, ale żadna z tych formacji nie była wystarczająco liczna ani wystarczająco zdyscyplinowana, by prowadzić długą, wyniszczającą wojnę. Prusowie byli cierpliwi. Wiedzieli, że Mazowsze z roku na rok traci siły. Wiedzieli, że polscy książęta nie połączą sił. Wiedzieli, że czas działa na ich korzyść. Każde kolejne spustoszone Mazowsze było krokiem w stronę Wielkopolski, czyli centrum polskiej państwowości. To dlatego część historyków stawia odważną, ale logiczną tezę, jeśli nic by się nie zmieniło, Polska mogła przestać istnieć jeszcze w XIII wieku. I właśnie wtedy, w tym kryzysie, w tym czasie upadku i strachu pojawiła się decyzja, która do dziś budzi nienawiść. Konrad Mazowiecki zaprosił do Polski zakon krzyżacki, formację wojskową, która przez lata wojowała przeciw poganom na wschodzie, zdyscyplinowaną, dobrze zorganizowaną i, co najważniejsze, zainteresowaną utworzeniem własnego państwa na podbitych ziemiach. Wtedy nikt nie myślał o Malborku, wtedy nikt nie przewidywał potęgi, która z czasem stanie się koszmarem Polski. Wtedy chodziło tylko o jedno – zatrzymać Prusów, zanim zatrzymają Polskę. Jedni mówią, że był naiwny, inni, że był zdesperowany. Ale coraz częściej pada nowe słowo. Zrobił to, co musiał.
Bo jeśli Polska miała przetrwać, potrzebowała kogoś, kto przejmie na siebie ciężar wojny, której sama już nie była w stanie prowadzić.
W polskiej pamięci zbiorowej Krzyżacy są symbolem zła absolutnego, czarnych płaszczy, spalonej ziemi, gwałtu, zdrady i pychy. Przez wieki uczyliśmy się, że ich przybycie było początkiem wielkiej tragedii, że sprowadzenie zakonu było błędem, którego skutki odczuwała Polska przez stulecia. Ale im głębiej zaglądamy w źródła, im bardziej odkrywamy kontekst polityczny tamtych czasów, tym częściej pojawia się pytanie niewygodne, prowokacyjne i całkowicie sprzeczne z tym, co znamy ze szkoły. Co jeśli Krzyżacy nie tylko nie zniszczyli Polski, ale ją uratowali? Aby zrozumieć to pytanie, trzeba cofnąć się do początku XIII wieku, epoki, w której nic nie było pewne. Polska była rozbita na dzielnice, a książęta żyli w permanentnym konflikcie. Państwo, które zaledwie 200 lat wcześniej zjednoczył Mieszek i Bolesław Chrobry, stało się patchworkiem rywalizujących księstw pozbawionych centralnej władzy i wspólnego interesu. Każdy książę działał na własną rękę, a wojny domowe były tak częste, że mieszkańcy ziem polskich przywykli do chaosu jak do zmieniających się pór roku. Ale największe zagrożenie nie czaiło się w kraju. Nad Polską naciągało coś znacznie mroczniejszego, coś, czego znaczenia nie uczy się w szkołach. Nadciągali Prusowie, czyli wojownicze pogańskie plemiona zamieszkujące tereny dzisiejszej Warmii, Mazur i części Litwy. Plemię okrutne, nieprzewidywalne i niezwykle skuteczne w walce. Ich najazdy pustoszyły Mazowsze tak często, że całe wsie znikały z mapy, a granica przesuwała się coraz bardziej na południe. Kronikarze zapisywali, że Prusowie brali jeńców nie po to, by ich wykupić, ale by składać ich w ofierze swoim bogom. To ich bali się książęta Mazowsza, nie Krzyżaków. Konrad Mazowiecki, przedstawiany dziś jako naiwny książę, który zaprosił do Polski przyszłych oprawców, działał w rzeczywistości pod presją zagrożenia, którego samotnie nie był w stanie zatrzymać. Jego siły były za małe, a reszta książąt polskich bardziej zajmowała się walką o władzę niż ratowaniem Mazowsza. Gdyby nie szukał pomocy na zewnątrz, jego ziemie mogły zostać podbite albo przez Prusów, albo przez rosnące w sile księstwa niemieckie. I właśnie tu rodzi się najważniejsze pytanie. Co by się stało, gdyby Mazowsze upadło? Bo jeśli upadłoby Mazowsze, upadłyby Kujawy. Jeśli upadłyby Kujawy, droga do Wielkopolski byłaby otwarta. Polska, wciąż rozbita, wciąż skłócona, mogłaby nie przetrwać takiego uderzenia, mogłaby zniknąć z mapy nawet wcześniej niż podczas rozbiorów.
Właśnie dlatego pojawia się ta niewygodna teza. Zakonu nie sprowadzono z powodu naiwności, lecz z desperacji. To był ruch ryzykowny, ale w tamtym czasie konieczny, bo w XIII wieku Polska nie stanęła przed potęgą Krzyżaków. Stanęła przed pogańskim światem, który nie znał litości i którego ekspansja mogła całkowicie zmienić losy naszego kraju. I zanim zaczniemy oceniać tę historię, trzeba zrozumieć, że świat, w którym Krzyżacy pojawili się na ziemiach polskich, był światem upadającego państwa, które mogło nie doczekać nawet własnego zjednoczenia.